Witam Was na kanale Dzieciaki Testują. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się komiksowym nowościom od wydawnictwa Egmont, które swą premierę miały w lutym. Oczywiście to nie są wszystkie nowości, które mogliśmy premierowo w lutym czytać, ale zdecydowałyśmy się na recenzję tych oto trzech komiksów. Zombiaczek, tom drugi, bez serca. To jest dość specyficzna seria komiksowa, bardzo ładnie graficznie wydana, ale te ilustracje, to już od razu Wam muszę zaznaczyć, są dość oryginalne i momentami dość brutalne, no może nie do końca, ale no nie jest to seria dla najmłodszych dzieciaków, to na pewno. Recenzja Zombiaczka jest na blogu, tej części pojawi się za momencik również wpis będzie na blogu o niej. A już na blogu są te komiksy Zoo wymarłych zwierząt, trzeci tom. Mamy tutaj zwierzęta, które już albo nie istnieją, nie stąpają już po ziemi, albo są bardzo zagrożone wyginięciem. To są takie krótkie, pojedyncze historyjki. Mamy tutaj weterynarkę o imieniu Debora. Ona się zatrudniła w tym zoo i zresztą nie tylko w zoo tutaj akcja się dzieje w tej części, ale na co chciałam zwrócić uwagę, po każdej takiej opowieści, tutaj na przykład jest o niedźwiedziu grizzly, mamy krótką notkę na końcu, w której przeczytamy czas wymarcia, przyczyny wymarcia, obszar występowania, ciekawostki i obecnie żyjące spokrewnione gatunki. Gerezanka ruda, panny Waldron, tak samo tutaj jest leniwiec Jeffersona, świerszcz z Krau, sęp białogłowy, hełmoróg, puma wschodnia, zębolita olbrzymia. No mamy tutaj tych zwierząt mnóstwo. Ja większości z nich, przyznam, nie znałam, więc z niesamowitą przyjemnością odkrywam te gatunki, których już nie ma, bądź za moment może ich nie być, z Deborą, jej przyjaciółmi, innymi pracownikami zoo i turystami, którzy zoo to odwiedzają. Pełna humoru seria, bardzo przyjemna w czytaniu. Jeżeli jeszcze nie znacie Zoo wymarłych zwierząt, to ja Wam gorąco polecam oczywiście zacząć od pierwszego tomu. To jest dopiero trzeci, więc nie ma za wiele nadrabiania. Jeżeli nie znacie, od razu możecie sięgnąć po wszystkie trzy, bo zdecydowanie warto. Yakari i Białucha. Komiks o Yakarim jest zdecydowanie przez nas niedocenioną serią, bowiem ona liczy już 21 tomów, a to jest nasz trzeci dopiero. I mamy takie tomy, no takie pojedyncze, gdzieś tam 10, coś takiego. A powiem Wam szczerze, że w sumie nie wiem, czemu aż tak bardzo tego Yakariego nie doceniłyśmy, bo te komiksy niosą ze sobą wartość.
Każdy jest o jakimś zwierzęciu, zwierzętach i sporo, przynajmniej z tych, co mamy. I możemy się trochę na ich temat tutaj dowiedzieć. Tutaj jest białucha, która przypadkiem znalazła się w stawie, niesiona wielką wodą po opadach deszczu. Fala taka powodziowa się tutaj ala zrobiła, dużo z rzeczy przestrzeni zalało. No i ta białucha wybrała się na wyprawę, no i utknęła. Także Yakari i przyjaciele będą próbowali jej pomóc wrócić, a nie zginąć w tym stawie. I trochę tutaj na temat białych się dowiemy. Właśnie tutaj zobaczcie, ona opowiada swoją historię. No bardzo przyjemnie nam się czytało. Yakari to jest komiks dla najmłodszych, dla dzieci, które już samodzielnie czytają, bowiem uważam, że komiksy najlepiej czyta się samemu. Także 6, 7, 8 lat. Myślę, że to będzie idealny moment, żeby po Yakariego sięgnąć. No chyba że chcecie czytać dzieciom, to nawet wcześniej sięgajcie po Yakariego, bo to jest zdecydowanie seria przeznaczona dla młodszych. Bardzo fajnie się czyta, przyjemne ilustracje. No i przy okazji lektury co nieco o tych zwierzętach możemy się dowiedzieć. To by było na tyle. Lutowe nowości komiksowe u nas, więcej książek lutego też jest w filmach. Koniecznie zajrzyjcie do działu wideo albo na playlistę książkową. Są książki Harper Kids, jest ogólny film książkowy i coś tam jeszcze pomiędzy się znalazło, także zaglądajcie. No i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.